Siema, z tej strony Ambersky. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecraft Bed Wars, ale za każdym razem, jeśli zginę, będę zmieniał myszkę. Jest to moje drugie podejście, bo za pierwszym razem mi wywaliło w ogóle crasha Minecrafta i się nagranie zapisało, super. Więc, więc ogólnie chcę wam już zaspoilerować, że odcinek będzie potężny, okej? Odcinek będzie przepotężny. Ja się już obawiam, co będzie w dalszych gierkach, bo zdążę raptem pół gierki zagrać. Możecie też polecić ten filmik znajomym. Dobra, przedłużam! Do widzenia, intro. Let's play Bed Wars! Jesteśmy w grze, okej? Dobra, jest spoko. Mamy myszkę, mamy aktualnie Bloody A siedemdziesiąt. Najlepszą myszkę do drag clicka. I mam, jest ona nawet dobra do innych gierek, da się na niej pograć mega spoko w jakiegoś, nie wiem, C S A, LoLa i tak dalej. Spoko myszka, polecam ogólnie, żeby ktoś chciał. Ale myślę, że w tej cenie dałoby się znaleźć coś lepszego do innych gierek, ale kupiłem ją z myślą o drag clicku. Nie wiem, czy ja się wam... Nie, nie chwaliłem się wam w sumie, że mam tą myszkę, bo ja ją niedawno kupiłem. Ogólnie jest to naprawdę bardzo dobra myszka, niestety... Jezu, nie, błagam, nie, co ja właśnie odpaliłem! SteelSeries. SteelSeries to myszka, na której grałem praktycznie w każdym odcinku, zanim kupiłem Bloody, więc myślę, że... Oła, touchpada nie włączyłem, Boże. A ja zawsze robię tak, że przez przypadek zawadzam palcem i klikam touchpada i no. I, i później jak się klepie, to się dziwię, że obróciłem się. Ogólnie jest do SteelSeries Tracer. Tracer to myszka, która była już w jednym odcinku. Konkretnie w odcinku myszka za trzydzieści versus za trzysta złotych. Tak, bo to SteelSeries jest za trzysta. Grałem na niej jeszcze przed Bloody i przed y, SteelSeriesem. Nie, nienawidzę tej myszki, okej? Patrzcie. Butterfly'a robię! Butterfly'a z double clickiem. Dobra, co? dziesięć T P S-ów było. Co? To ta myszka więcej niż pięć nie chciała klikać. Zazwyczaj zero klika. Żegnam Tracer. Papa. Touchpad! <laughs> Gramy na touchpadzie. <laughs> Ale czułość. Nie no, super czułość. Jezu, nie, dajcie mi to zmienić, błagam. Sensitivity. A, ma stóweczkę. Dobra, dobra, da się, da się. Nie jest to najlepsze, ale dobra, da się. W ogóle od razu z góry chciałem was przeprosić za echo, jeżeli jakiekolwiek jest i jeżeli jakość dźwięku nie jest naprawdę dobra, ale musiałem jakoś nagrać obraz, a ja telefonu używam jako mikro pod kompa, więc no niestety, no dźwięk jest może nie najlepszy, więc przepraszam was z góry za to. Możliwe, że uda mi się jakoś w montażu to poprawić, wtedy może będzie nawet dobrze, ale nie sądzę, żeby się to udało, bo echo w ogóle było tak straszne, że ja nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe. Ale dobra, mniejsza, skupmy się teraz na gierce. Okej, mapa nawet taka, taka sama mapa bym powiedział. W sumie to jest jedna z nawet jakiejś spoko mapy bym powiedział. Na Hypixelu. Właśnie zapomniałem, że się gram na Hypixelu, tu jest chory ping. Przecież ja mam tu sto pięćdziesiąt pingu. Się nie da grać. A, mieczyk, wełna, dobra, do Ender Chesta lecisz. Yy, błagam, żebym ja zginął jak najszybciej. O nie, przecież ja ten slot mam zbindowany ten, na myszkę. To ja nie mogę. Muszę pod jedynkę mieć wełnę w takim razie, dobra. Dobra, co? Teleportacja, kurde, teleportacja. Touchpad, co ty tu? Hehe, Bloody, Bloody, kocham Bloody. Co tu robi? Czułości nie zmieniłem, zapomniałem. Jezu, gramy na sto czułość.
Yy, Controls pięćdziesiąt, dobra. Spadł, dobra. Najlepsze jest to, że mamy Bloody, mamy dwóch przeciwników, więc możemy ich teraz rozwalić, póki jeszcze żyje. Dobra, refa jemy szybko. Dobra, kurde, teraz mamy problem, z dwóch stron nas idą. Ale dobra, chyba czerwonego podjadę. Wiecie co, to będzie chyba lepszy pomysł, bo ten czerwony... Dobra, rozwalimy beda, nie rozwalimy beda. Wracamy, wracamy, różowy idzie. Kurde, nie, jak od dwóch stron, to to przegram. Cię coś boli? O Jezu, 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 Jezu. Dobra, to nie było takie trudne. Czerwony idzie. Nie no, ref. Mam refa, dobra. Dobra, szybko, mamy regenkę. Dobra. Nie trafiłem go! Nie wierzę. My po bedzie. Steelseries, kurde. Dobra, może, może dam radę. Tracer. Drag click. Doszedłem już do drag clicka. Ale drag click dobry! Robimy widzę jego klika. Dużo C P S-ów, dużo, bardzo. No tu nie działa butterfly. Kliknąłem dwa razy! Eee, replay! Dobra, czyli to po prostu zbyt szybkich kliknięć nie wykrywa. Dobra, rozumiem, tak działa ta myszka. Poczekajcie, bo ja spadłem. To ja muszę grać na touchpadzie. Klikaj się, ty sz-. Dobra, ale dojdziemy mu przynajmniej beda. Na Bloody jesteśmy teraz, więc... Co ty tu od... Co ty tu robisz? Przepraszam bardzo. Wiecie co, widzowie? Ostatnia gra, bo ja zaraz rage'a dostanę. Poza tym jest godzina dwudziesta druga, sąsiedzi mnie za... Przecież ja się tutaj drę głosiem twojego starego.
W tym momencie wywaliło mi nagrywanie dźwięku i handcama, więc niestety będziecie słyszeć do końca odcinka mikrofon ze słuchawek, za co was bardzo przepraszam, ale no... Lepsze to niż nic.
Mi coś tu mygło. Nie wiem, może się cień zbugował od shaderów, albo coś się doregenerowało. Spokojnie, Amber, ty nie umiesz się budować, bo nie grałeś parę miesięcy w... Czemu ja klikam normal klikiem? Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie... Tam. Jezu, nie, po bedzie. Tylko jitter zostaje. Jitterem go dobiłem! Nie wiem, ile C P S-ów robiłem, z pięć pewno, ale dobra. Widzowie, mamy poważny problem, naprawdę poważny. To kupiłem dwa miecze. Straciliśmy łóżko, gramy na Tracerze. Nie no, kocham swoje życie. Czemu ja muszę takie odcinki? Nie, on tu jest. Dlaczego? Bed Wars Practice. Ja się z wami żegnam na touchpadzie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Boże, spadłem jeszcze. Zostawcie łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Cześć!